Koleżanka z pracy próbowała mnie zwolnić z powodu implantów piersi, więc zagrałam kartą odwrócony UNO. 4 lata temu, gdy miałam 24 lata, moja mama zmarła na raka piersi, a ponieważ obie moje babcie również zmarły na tę chorobę, poszłam do specjalisty na badania przesiewowe. Okazało się, że w jednej z moich piersi mam komórki, które w każdej chwili mogły stać się rakotwórcze. Dowiedziałam się, że mam kilka opcji. Mogłam regularnie, co 3 lub 4 miesiące, poddawać się badaniom, aż do rozwoju raka. Ryzyko, że komórki staną się rakotwórcze, było bardzo wysokie ze względu na historię rodzinną, ale mogło się również nigdy nie rozwinąć, więc te badania byłyby bez powodu. Mogłam usunąć jedną pierś z złymi komórkami, ale musielibyśmy nadal obserwować tę drugą, więc nadal potrzebowałabym regularnych badań drugiej piersi. Mogłam również usunąć obie piersi, co zasadniczo eliminowałoby ryzyko. Zdecydowałam się na usunięcie obu piersi. To była najbardziej drastyczna opcja, ale po tym, co rak zrobił mojej mamie i babciom, nie chciałam ryzykować. Ostrzeżono mnie o bliznach, ale powiedziano, że powinny być dość niewielkie. Nie były. Zostałam z dwoma dużymi, różowymi, postrzępionymi bliznami po obu stronach klatki piersiowej, każda o długości około cala i szerokości pół cala, co doprowadziło mnie do ciężkiej depresji. Doszło do tego, że nie wychodziłam z mieszkania, bo nie chciałam, żeby ludzie mnie widzieli. Wyrzuciłam lustra i fizycznie źle się czułam, patrząc na siebie. Poszłam do terapeuty, który zaproponował chirurga plastycznego. Terapeuta powiedział, że normalnie by tego nie zrobił, ale to było coś, z czym się męczyłam i mogłabym nigdy się z tym nie uporać. Chirurg plastyczny zaproponował krem, laser lub implanty. Krem nie zadziałał, a laser był drogi i ryzykowny, więc wybrałam implanty. Moje naturalne piersi miały rozmiar F, więc wybrałam nieco mniejsze DD. Od tego czasu moje zdrowie psychiczne się poprawiło i czuję się o wiele lepiej ze swoim wyglądem. Moja pewność siebie wzrosła, podobnie jak samoocena. Wiem, że nie powinnam tak bardzo opierać się na swoim wyglądzie, ale nie przesadzałam z tymi bliznami. Były ogromne, jaskrawo różowe, postrzępione, wypukłe, naprawdę okropne do oglądania i nienawidziłam widoku siebie, a teraz są ładnie ukryte i prawie ich nie czuć. Obecnie mam 28 lat i pracuję w biurze.
Czuję się dużo lepiej niż wcześniej. Moja koleżanka z pracy, Jill, dowiedziała się, że miałam operację powiększenia piersi, ale nie wiedziała o raku, gdy ja i moja przyjaciółka z czasów przed mastektomią planowałyśmy wakacje i zrobiła żart o tym, że lecę samolotem z moimi implantami, a Jill usłyszała. Do końca dnia całe biuro wiedziało, że miałam operację powiększenia piersi, ale nie dlaczego. I pół tuzina osób potwierdziło, że Jill im to powiedziała. Przez kolejne miesiące Jill robiła wiele żartów i komentarzy na temat mojego biustu, gdy byłam w zasięgu słuchu, w pewnym momencie mówiąc, że mam więcej plastiku niż Barbie i nazywając mnie fałszywą podwójnie. Nie słyszałam tego sama, ale przyjaciółka z biura powiedziała mi, że Jill w pewnym momencie nazwała mnie workiem silikonu. Nie wiem, jaki była jej dokładny problem, ale w pewnym momencie wspomniała o NHS, więc zakładam, że Jill myślała, że załatwiłam sobie operację za darmo z pieniędzy podatników. Mastektomię miałam na NHS, ale terapię i implanty robiłam prywatnie. Prosiłam ją więcej niż raz, żeby przestała, ale niestety rozmawiałam z nią w miejscach takich jak winda i łazienka dla kobiet, gdzie nie było kamer. A Jill nie przestawała robić uwag, bez względu na to, jak często prosiłam. Nie powiedziałabym, że to było codziennie, ale słyszałam co najmniej 3 komentarze tygodniowo przez 3 miesiące. Mój punkt krytyczny nastąpił, gdy ja, Jill i kilku innych współpracowników jedliśmy lunch. Odniosłam się do czegoś jako do płytkiego, a Jill powiedziała, dobrze wiesz, co to znaczy być płytkim, gestykulując w stronę mojego biustu. Wybuchłam.